Cześć, witaj na moim kanale Kreatywna Intuicja Tarot i Coaching. Mam na imię Michalina. To dla mnie ogromna radość gościć Cię tutaj. Jeżeli jest to Twoja pierwsza wizyta na kanale, to mam nadzieję, że Ci się spodoba i będziemy spotykać się częściej. A jeżeli jesteś powracającym widzem lub słuchaczem, to wiedz, że za każdym razem jest to wielka radość i przyjemność spotykać się z Tobą. Dzisiaj zapraszam Was wszystkich na krótkie wiadomości dla Waszego znaku zodiaku na listopad 2022. Kiedy to nagrywam, jest 13 listopada i myślę, że połowa miesiąca jest świetnym czasem właśnie na to, żeby zobaczyć, co u Was słychać i co kosmos i karty chcą Wam przekazać, tak żeby wesprzeć Waszą drogę przez ten miesiąc. I wiadomości będą krótkie, dlatego że w tym zabieganym świecie myślę, że większość z Was woli je dostawać w takiej formie, dlatego w przyszłym tygodniu wrócę do Was jeszcze z dodatkowym tarotem dla Waszego znaku, żeby troszeczkę bardziej zgłębić te wiadomości. A dzisiaj postaram się streścić. Dlatego bez zbędnej zwłoki wszystkie szczegóły, które warto, żebyście jeszcze poznali o tym czytaniu, znajdziecie w opisie pod filmem. A teraz życzę udanego seansu i zapraszam. Drogie skorpiony, witam Was serdecznie i życzę Wam wszystkiego najlepszego z okazji Waszych urodzin. Mam nadzieję, że spełnią się wszystkie Wasze marzenia w nowym roku Waszego życia i jeżeli jeszcze nie widzieliście, to zachęcam Was do obejrzenia urodzinowego czytania dla Waszego znaku na moim kanale. Mam nadzieję, że znajdziecie tam wartościowe inspiracje na ten nowy rok Waszego życia. Dzisiaj mam dla Was przepiękny zestaw kart na listopad. I to, co symboliczne, z pierwszej talii pojawiły się dla Ciebie dwie karty. Karta numer 48 i 49, więc taka synchroniczność, zaraz pokażę Ci te karty, ona mówi mi, że rzeczy dzieją się po kolei, tak jak ma być i we właściwej kolejności. I nie jest to zresztą jedyna synchroniczność tego typu w tym czytaniu. Idąc dalej, 48, kiedy zsumujemy, da nam 12 i redukuje się do trójki, a 49 tym samym tropem redukuje się do czwórki, więc to daje nam 3 i 4 daje nam 7. A z kart tarota dalej na stole masz szóstkę monet. I nie wiem, czy to jest wiadomość dla wszystkich, zwłaszcza tylko dla niektórych, ale mam wrażenie, że długo nad czymś pracowaliście lub na coś czekaliście z tym odliczaniem 48, 49. I wymagało to, może nadal wymaga utrzymania nadziei, że to się spełni. Ale to odliczanie 7, 6 z kolei mówi mi, że to się zbliża, że ten rezultat, ten efekt, to czego pragnęliście, jakieś wydarzenie, cokolwiek to dla Was jest, może jakaś osoba, partner, który pojawia się w Waszym życiu prywatnym, biznesowym albo duchowym. W każdym razie to jest bardzo blisko, zbliża się. I pierwsza karta numer 48, ona mówi nadzieja i szczęście, natomiast druga 49 mówi podnieś swoją witalność. Ja na razie pokażę Ci je tak. Bo kiedy spojrzymy na nie razem, tak jak jakby na jedną wiadomość, wprawdzie one tutaj są po angielsku, ale to nie ma znaczenia, to się tak właśnie po angielsku układa w logiczne zdanie. Nadzieja i szczęście podwyższają Twoją witalność. Źle powiedziałam, że to nie ma znaczenia, właśnie szczególnie tutaj ma akurat, że talia jest po angielsku i to się układa w to logiczne zdanie. Nadzieja i szczęście podwyższają Twoją witalność. I bardzo ważne jest w tym czasie, właściwie zawsze, ale w tym czasie szczególnie, może tak, żebyś utrzymał, utrzymywała swoją taką odważną nadzieję i poczucie szczęścia, taką wewnętrzną radość, spokój, miłość, ufność. Ważne jest, żebyście dbali o zdrowie, o ciało, fizyczną i duchową witalność. Właściwie powinnam była powiedzieć witalność na tych wszystkich płaszczyznach. Myślę, że jesteście w czasie takiej bardzo uzdrawiającej energii, postępu naprzód, satysfakcji. Jest to czas na świętowanie tego. To bardzo symboliczne usłyszeć taką wiadomość w okresie urodzinowym. Jest tu poczucie jakiegoś zwycięstwa, co też pięknie składa się z tą szóstką monet, która pojawia się dalej w waszym rozkładzie i jest kartą równego brania i dawania. Jak zasiejesz, tak zbierzesz. Czy taki zwrot z inwestycji. Jakieś zmartwienia lub wyzwania z przeszłości rozmywają się, bo ta obecna radość i dobre samopoczucie stają się dla ciebie ważniejsze. I to jest piękne. Dostajesz jakiś strzał dobrej energii. Wzmocnione energetycznie są twoje rezerwy i taka zachęta jest tutaj, żeby dzielić się tą energią z innymi. Choćby poprzez uśmiech, śmianie się, poprzez dotyk, taką zwykłą serdeczność. Kolejna karta, która się tutaj pojawia dla ciebie, to celowe dziedzictwo i ona mówi, że już masz bardzo pozytywny wpływ na innych ludzi, na więcej osób niż ci się wydaje. I nawet najmniejsze akty takiej uprzejmości, właśnie życzliwości, uśmiechu mogą ogromnie wpłynąć na czyjeś życie. I myślę, że jesteś inspiracją dla wielu. Właściwie mogę już tutaj też Pokazać Ci tą szóstkę monet, bo jakby w połączeniu te dwie karty mówią mi, że tworzysz coś, inwestujesz w coś swój czas, swoją energię, może pieniądze, swoje talenty, umiejętności, swoje pasje, wizje. I może nie zdajesz sobie sprawy jeszcze z tego, że tworzysz tym wysiłkiem swoje dziedzictwo, prawdziwe dziedzictwo. I chociaż karta mówi celowe dziedzictwo, więc działasz jakby z rozmysłem, ale niemniej naprawdę możesz nie zdawać sobie sprawy, jak ogromne dzieło kreujesz. Cokolwiek to jest. To może być jakiś projekt, to może być związek, to może być coś związanego z karierą, może z tym zdrowiem, z tą fizycznością, z jakąś pracą może nad ciałem, może coś duchowego. To może być każda sfera Twojego życia. I bardzo mi się to podoba właśnie, że ten strzał energii tak napędza Cię i myślę też, że fizycznie czujesz się naprawdę bardzo dobrze. Myślę też, że znajdujesz czas na właściwy odpoczynek, a przynajmniej na odpowiednią ilość snu w ciągu nocy. I drogi Skorpionie, zostawię to tutaj. Jeszcze raz zachęcam Cię do wysłuchania Twoich wiadomości urodzinowych. Ja za kilka dni wrócę do Ciebie jeszcze z tarotem na listopad, więc zgłębimy sobie jeszcze bardziej Twoją energię. A póki co jeszcze raz wszystkiego najlepszego, dbaj o siebie i do zobaczenia.